Witajcie, przyjaciele. Witajcie na tym kanale, gdzie rozbijamy matrycę oświecenia i odkrywamy fakty, które są niepodważalne. Dzisiaj zajmiemy się pytaniem, skąd pochodzi tytuł książę? Jakie jest jego pochodzenie, a jakie nie jest? Współczesna nauka twierdzi, że książę pochodzi od germańskiego słowa kuningas, z którego później rozwinęły się formy king, konik i inne. Ale dziś zobaczymy, gdzie tak naprawdę kryją się korzenie słowa książę i dlaczego germańska teoria nie wytrzymuje próby. Najstarszy poświadczony królewski tytuł w Europie to Anaks, tytuł spotykany już w tekstach mykeńskich i u Homera. Nie jest pochodzenia greckiego, jest to trako-pelazgijski tytuł. Starszy niż sama grecka wspólnota. Anaks oznacza boskiego władcę, bohatera pochodzącego od bogów, syna boskiej linii krwi. Tak zwani greccy bohaterowie są w rzeczywistości trako-pelazgijskimi królewskimi potomkami Agamemnon, Menelaos, Odyseusz, Ajax i wielu innych. To jest pierwsze znaczenie tytułu Anaks. Po okresie mykeńskim tytuł ten żyje przez całą starożytność. Anaks jest charakterystyczny również dla późniejszych królewskich domów, królów Sparty, dynastii Agiadów i Eurypantydów, władców Tesalii, północnych trackich królów, Królestwa Odrów, a także dla macedońskich królów Filipa II i Aleksandra Wielkiego. Ważne jest podkreślenie, że kształtująca się wspólnota jońska, czyli grecka, między VIII a IV wiekiem przed Chrystusem nie przyjęła tytułu Anaks jako swojego państwowego, oficjalnego tytułu. Pozostaje on obcy klasycznym Hellenom. Rzym przejmuje Trakom sakralność władzy. Juliusz Cezar próbuje wprowadzić egipski model, aby władca stał się bogiem za życia. Ale Senat rzymski tego nie przyjmuje i zabija go. Problem nie jest tylko polityczny. Jest religijno-polityczny. Rzym nie jest gotowy zaakceptować żywego człowieka jako Boga. Po Cezarze Oktawian August utrzymuje kult boskiego Cezara, zapoczątkowany jeszcze za Marka Antoniusza. A kiedy Cezar zostaje uznany za boskiego, August ogłasza: jestem synem boskiego. To nie jest model egipski. To jest model bałkańsko-trako-pelazgijski, w którym ojciec staje się bogiem po śmierci.
A syn nosi tytuł Syna Boskiego. W ten sposób Rzym oficjalnie przyjmuje formułę znaną z Anaks i Anas, Boski Ojciec i Boski Syn. I tak dochodzimy do Konstantyna Wielkiego, ostatniego władcy, którego można nazwać Synem Boga w starym, przedchrześcijańskim znaczeniu. Jego ojciec, Konstancjusz Chlores, zostaje po śmierci ubóstwiony w ten sam sposób, w jaki wcześniej ubóstwiano cesarzy. To jest kontynuacja starego trako-pelazgijskiego modelu. Władca staje się Bogiem po śmierci, a syn nosi sakralny tytuł. Sam Konstantyn urodził się w Mezji, w Nesus, w środowisku będącym bezpośrednim dziedzicem trako-pelazgijskich wspólnot. Mezjowie są spokrewnieni z plemionami na północ od Dunaju, Getami, Dakami i Sklawinami. A więc Konstantyn stoi dokładnie na granicy między starym modelem Syna Boskiego, a nowym światem chrześcijańskim. Jest ostatnim rzymskim władcą, który nosi sakralność w starożytnym sensie. Ale po umocnieniu chrześcijaństwa istnieje tylko jeden Syn Boży, Chrystus. Cesarz może być jedynie ustanowiony przez Boga, ale nie Synem Boga. Sakralna linia dynastyczna w Rzymie zanika, ale kontynuuje życie na północ od Dunaju. Getowie, Wenecji i Sklawinowie zachowują stary model władzy. Na północ od Dunaju trako-pelazgijskie ludy, opisywane różnymi nazwami w różnych epokach, lecz niosące ten sam kod kulturowy, zachowują stary królewski model, ideę władcy z boskim przodkiem i sakralną funkcją królewskiej władzy. I kiedy władca Bułgarów Asparuch, syn Kubrata, przekracza Dunaj i wchodzi na ziemię Imperium Rzymskiego, przynosi ze sobą skito-sarmacki sakralny model władcy oraz starożytny tytuł Kanas, dziedzica Anaksa. W ten sposób stary model wraca z powrotem na południe od Dunaju i spotyka się twarzą w twarz z już schrystianizowanym światem rzymskim. Kanas jest dziedzicem Anaksa. K oznacza pochodzący z, urodzony z, wywodzący się od. Anas oznacza boskiego przodka. Ka-Anas oznacza pochodzący od boskiego, syn boskiego. To nie jest tylko tytuł. To jest sakralna formuła pochodzenia z boskiego rodu. To dziedzictwo najstarszego bałkańskiego modelu świętej królewskiej władzy. I wtedy w Bułgarii dzieje się coś całkowicie wyjątkowego w średniowiecznej Europie. Dwa różne modele królewskiej władzy spotykają się i łączą w jeden jedyny tytuł.
Stary model, tracki Kanas, który przychodzi z północy wraz z Getami i Sklawinami Asparucha i oznacza pochodzący od boskiego, syn boskiego rodu. I nowy model, trako-rzymska formuła, od Boga, rozpowszechniona na południe od Dunaju wśród lokalnych trackich wspólnot Imperium Rzymskiego i Bizantyjskiego. Władca jest ustanowiony przez Boga. Tak właśnie widzieli siebie potomkowie Konstantyna. Ta formuła pojawia się jako Ubigi, od Boga, z Bożej woli. Połączenie Kanas i Ubigi rodzi jeden z najwspanialszych tytułów średniowiecznej Europy, Kanas Ubigi, Syn Boskiego. Ustanowiony przez Boga. Z jednej strony stoi starożytna trako-pelazgijska linia boskiego pochodzenia. Z drugiej, trako-rzymska idea władcy ustanowionego przez Boga. Nie ma innego europejskiego tytułu, który tak jasno łączy podwójną sakralną legitymizację, z krwi i z Bożej woli. Tytuł ten jest poświadczony w oficjalnych kamiennych inskrypcjach Kruma, Omertaga, Małamira, Presjana oraz w licznych inskrypcjach z Pliski i Presławia. Forma Kanas Ubigi jest stabilna, konsekwentna i oficjalna. To świadomie ukształtowany państwowy tytuł. Po chrzcie za panowania Borisa staje się niemożliwe, aby władca nosił tytuł oznaczający Syn Boskiego. W teologii chrześcijańskiej istnieje tylko jeden Syn Boży, Chrystus. Dlatego na słowie Kanas dokonuje się operacji językowo-teologicznej. K oznacza pochodzący od, Anas oznacza boski przodek. Ka-Anas oznacza pochodzący od boskiego, syn boskiego. To już nie jest akceptowalne. Dlatego odpada pierwsze a ze słowa Anas i pozostaje forma nas. Usunięcie tego a nie jest przypadkowe. Usuwa ono boski komponent. Anas oznacza boski, nas oznacza wódz, przywódca, członek rodu władców, ale nie bóstwo. Gdy odpada pierwsze a, boskie pochodzenie znika. I tak Kanas fonetycznie staje się książę. Tak rodzi się tytuł książę, brzmieniowo podobny do Kanas, ale już bez znaczenia, syn boskiego. Przyjmuje nowe, chrześcijańskie znaczenie, władca z rodu panującego, ustanowiony przez Boga. Jest to teologiczna korekta starożytnego tytułu, a nie germańskie zapożyczenie. Z Bułgarii tytuł książę rozprzestrzenia się na cały świat słowiański. Serbia, Knes, Bośnia, Knes, Chorwacja, Knes.
Czechy, Najz, Słowacja, Knięża, Polska, książę, Ruś Kijowska, kniaz, Rosja, kniaz, Białoruś, kniaz, Ukraina, kniaz. Wszędzie oznacza to samo, władcę z rodu panującego, ustanowionego przez Boga, ale nie Syna Bożego. I tak, przyjaciele, zobaczyliśmy, skąd naprawdę pochodzi słowo książę. Nie pochodzi ono z ziem germańskich, jak twierdzi współczesna nauka. Pochodzi z ziem najstarszej europejskiej cywilizacji, trako-pelazgijskiej. Cywilizacji bohaterów, synów bogów i królów, którzy po śmierci byli przemieniani w bogów. Właśnie z tego świata pochodzą Anaks, Anas, Ka-Anas, Kanas U Bigi i w końcu książę. To jest prawdziwa historia jednego z najstarszych europejskich tytułów władców. Dziękuję wam, przyjaciele, że oglądacie ten film. Subskrybujcie kanał i zostawcie swoją opinię w komentarzach.